Tak? Któryś koszyk jest odpięty, dobrze słyszałem.
Łazienka jest tam. Łazienka.
Mamo, łazienka jest zamknięta! Wybraliśmy się do Chorzowa, na park rozrywki, na Śląsk.
Na Śląsk.
Chorzowskie, nie, Śląskie Wesołe Miasteczko.
Smutne miasteczko.
Nie przesadzajmy, cena dosyć niska. Ogólnie tak, nie polecamy tam jechać, ale jak jesteście w pobliżu, no to za naprawdę małą sumkę można sobie jakoś fajnie czas spędzić.
No takie 3 godziny.
No, nie jest źle. Śląsk! Witamy na Śląsku!
Tutaj kolega jechał z panią w czerwonych włosach, na filmie jest ujęta, która na samym wejściu.
Tak. <laughs> Będzie pan żygą? Mieliśmy jechać na południe Polski i była fajna atrakcja, o której mówiliśmy.
Mieliśmy mieć dwie atrakcje nagrane.
No, ale ze względów bezpieczeństwa tam pogoda była zła. Nie mogłem zrobić tego, co chciałem. Ty, no nie wiem. Co jemy na kolację? <laughs>
Mały ruch to można na tym ucierpieć, dlatego że wiele atrakcji jest wymaganych, żeby ją odpalić w ogóle, parę osób. Tak jak my chcieliśmy wejść na niektóre, to niestety no, nie ma opcji albo trzeba czekać.
O. Tak.
No także to nie jest fajne i podobno mają zamykać to wesołe miasteczko, także...
O, Madzia, nie możemy. Uuu, <laughs> za duży jesteś.
To nie, jadę drugi.
Hej, yo, kaprędzie, hej, yo, kaprędzie. A zaraz ogień będzie. Jazda! Oh yeah! To było dobre, to mi się podoba. Jeszcze raz, wtedy naprzód nagram. I ogień!
Lecimy bokiem! Jak golfem w gazie! Śpiewaliśmy.
Zabezpieczenia takie no... Stare, stare zabezpieczenia.
No stare kolejki.
Jak jest się na wysokości, nie wiem, 25-30 metrów i wisi się do góry nogami i opierasz się cały ciężar tutaj na barkach, no to ma się wrażenie, że...
Zaraz coś wypadnie.
Tak, <laughs> ale coś trzeszczy i to jeszcze lepsza adrenalina była.
Tak, no o to chodzi chyba w tym wesołym miasteczku.
<laughs> Tak.
Tak bonusowo, nie? Zabezpieczenia niepewne. Ale czad!
Domknęło się moje...
Nie wytrzymam chyba ze strachu. Ja się nie mogę! O, pompa! I ogień! Jakie słonie głupie!
O!
Tam!
To jest chyba najlepsze, mi się wydaje. Mam takie przeczucie. I takie same są zapięcia w tym. Filmu z Energylandii nie będzie, dlatego że GoPro sobie mogliśmy wnieść, kamery wszystko mogliśmy wnieść.
Ale użyć już nie. Na kolejce.
Nie wolno. Nie wolno na kolejkach używać, dlatego że nie wolno.
I koniec. Yo! Jest! Ja!
109 zł.
No, 109, tak, patrzyliśmy.
Z kartą dużej rodziny 5 zł mniej.
Ale jak naprawdę wam żal pieniędzy, jedźcie dzień wcześniej, bo oni tam rozdają rabaty na bilet.
<laughs> Tak, to jest ważne.
<laughs> I dzień wcześniej weźmiecie sobie od kogoś rabat, czy nawet z kosza wyciągniecie, a dzień później sobie kupicie bilet tam o parę złotych tańszy, nie?
Tak. Tak, tam chyba 20 zł taniej wychodziło.
No.
Coś takiego.
Na siebie?
Co? Tak. Ale w trakcie może zmienię. Jak będę miał, wiesz, możliwość.
Nie mów w trakcie!
Jak będę miał możliwość. No, już z początku jest sympatycznie. Jest bardzo sympatycznie! <laughs> Czujesz to przeciążenie? Przeciążenie czujesz? <laughs> Wypierdoli mnie, ty!
Oj, teraz do góry nogami, patrz!
Nie, jak nie?
2, 1!
1! Jazda! Po tej drabinie się chodzi, wiesz? Ja to bym mógł tutaj ziemniaki obierać, bez kitu.
Także uciekła nam jedna atrakcja,
Musicie sobie obejrzeć <laughs> u kogoś innego.
uciekła nam druga atrakcja.
No i z tego wszystkiego tylko się pośmialiśmy, jak w Brzeszczu spaliśmy w okolicach kopalni i nagle w nocy ktoś zaczął...
Dwóch kopalni.
No, dwóch kopalni.
Godzina pierwsza, druga w nocy i nagle tylko słychać, tylko takie uderzanie kilofa.
Później trzecia to chyba nawet była. Jakby kilofem ktoś. No to naprawdę.
<laughs> No i co? No i <laughs> spaliśmy u mieszkańców mniejszości <laughs> romskiej.
Romskiej.
No, pan bardzo miły, pani w sumie zaprowadziła nas do pokoju, na drugi dzień był pan.
Ale pani była Polką.
Pani była Polką. No i budzimy się, mieliśmy bardzo ładny pokój.
Fajny, spoko.
Fajny,
Tak.
duży, przestrzenny.
Lodówka nawet mieliśmy, nie działała.
<laughs> Ta, z Coca-Coli, <laughs> barowe takie.
Tak.
No i budzimy się rano, mieliśmy akurat widok na taras. Mieliśmy widok na taras, to jest w ogóle hipokryzja jakaś sama w sobie.
To brzmi fajnie, nie? Widok na taras.
Tak, nie masz tarasu z widokiem, <laughs> tylko masz widok na taras.
Mieliśmy. No, tylko widok na taras.
I wtedy masz dopiero widok z tarasu jeszcze.
No, jak wejdziesz?
No ale przez okno.
Przez okno. <laughs> Bo nie było wyjścia.
No i obudziliśmy się, odsłoniliśmy zasłony, no i co? No i <laughs> po raz kolejny mieszkańcy mniejszości romskiej <laughs> siedzieli przy stoliku naprzeciwko naszego okna i grali w karty.
I grali w kartę. Także...
Pewnie na nasze pieniądze grali.
O, najniższa krajowa! O, najniższa krajowa!